Nie bój się być samemu. Bycie samemu jest o wiele lepsze niż bycie w złym towarzystwie. Każda osoba, przedmiot lub sytuacja w naszym życiu niesie ze sobą pewną energię i nie cała ta energia służy nam pozytywnie. Nauka emocjonalnego oderwania się polega na zrozumieniu, że trzymanie się starego zapobiega pojawieniu się nowego. Wyobraź sobie, że robisz przestrzeń w swoim życiu. Tak jakbyś sprzątał dom pełen starych przedmiotów, umożliwiając sobie dostęp do światła i świeżego powietrza. Ten film jest zaproszeniem do odkrywania sztuki emocjonalnego oderwania się, procesu wysoce transformacyjnego, który wykracza poza zwykłą stratę i prowadzi na ścieżkę wolności i rozwoju. Oderwanie się nie polega bowiem tylko na odpuszczeniu tego, co już nam nie służy, ale jest raczej aktem głębokiej odbudowy. Za chwilę zbadamy obrzydliwie skuteczne i inteligentne sposoby uwolnienia się od bolesnych przywiązań, tworząc przestrzeń dla nowych doświadczeń, relacji i możliwości. Ten film jest dla tych, którzy czują ciężar emocjonalnego przywiązania. Dla tych, którzy tęsknią za jasnością, spokojem i odnowionym poczuciem celu. Odkryjmy, jak przeciąć liny, które łączą nas z przeszłością i cieszyć się wolnością wynikającą z odejścia. Bądź silny i oglądaj do końca, ponieważ wszystkie elementy są tak samo ważne i to razem tworzą miksturę chemiczną, po wypiciu której ciężar przywiązania zniknie. Chodźmy więc. Numer 1. Wyznacz czas na rozłąkę. Kompletna separacja może być skuteczną strategią oderwania się od ludzi, sytuacji lub rzeczy, które nie przyczyniają się już do twojego dobrego samopoczucia. Ten okres dystansu pozwala ci zyskać inną, być może racjonalniejszą perspektywę, ponownie ocenić swoje emocje i myśli oraz lepiej zrozumieć wpływ tego połączenia na twoje życie. Mówiąc tu o rozłące, nie chodzi mi o jakieś półśrodki. O nie, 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 w to się nie bawimy. Nie piszesz, nie dzwonisz, ani nie błagasz, aby wrócili. Zablokowanie wszelkich mediów społecznościowych będzie ogromnym atutem, znacznie pomagającym ci wytrwać w postanowieniu. Nie śledź ich. Zaufaj mi, że prędzej czy później zobaczysz tam coś, przez co serce ci spadnie do żołądka. Więc odpuść wszelkie stalkowanie. Nie chcesz przecież na własne życzenie pogarszać sobie samopoczucia. W tym okresie niezbędne jest angażowanie się w działania wspierające samopoznanie i rozwój osobisty.
Może to obejmować spędzanie czasu z ludźmi, którzy mają pozytywny wpływ na twoje życie, angażowanie się w hobby lub zainteresowania, które mogłeś zaniedbać, a nawet odkrywanie nowych doświadczeń, które poszerzają twój światopogląd. To dystansowanie nie musi oznaczać zerwania wszelkich więzi na zawsze. Zamiast tego chodzi o zapewnienie sobie niezbędnej przestrzeni na oddech, refleksję i uzdrowienie. Z biegiem czasu może się okazać, że twoje spojrzenie na daną osobę uległo zmianie, co umożliwi ci podjęcie zdrowszych i bardziej uzasadnionych decyzji dotyczących dalszego postępowania. Pamiętaj, że proces oderwania się nie następuje z dnia na dzień i wymaga cierpliwości i zrozumienia siebie. Podczas tej separacji pozwól sobie odczuwać wszelkie emocje związane z daną osobą. Być może jest to tęsknota, zdenerwowanie, żal, a może nawet pretensje do samego siebie. Nie odrzucaj ani nie tłum tych emocji, bo są ci one niezbędne do wyjścia silniejszym z tego procesu. Odczuwaj je w pełni i reflektuj nad nimi, bo to właśnie dzięki nim wkrótce pójdziesz we właściwą dla ciebie stronę. Numer 2. Zobowiąż się wobec siebie. Podczas tego okresu dystansu i refleksji zobowiąż się również do pójścia naprzód, stawiając na pierwszym miejscu twój spokój i dobro. Każde z twoich działań ma być niezaprzeczalnie zgodne z tym zobowiązaniem. Ludzie niestety mają tendencję do destrukcyjnych zachowań w takich momentach. Bezmyślne przewijanie mediów społecznościowych, fast foody, alkohol, a nawet narkotyki mogą wydawać się kuszące, ale nie tędy droga do skutecznego oderwania się. W takich warunkach będzie to kilkukrotnie trudniejsze. Gdy złapiesz się na chęci zrobienia czegoś nie do końca zgodnego z twoim zobowiązaniem, zadaj sobie pytania. Czy przybliża mnie to do pójścia naprzód w moim życiu? Co mógłbym zrobić zamiast tego, by poprawić moje samopoczucie? Z punktu neurobiologicznego regularne spacery, joga nidra, zimny prysznic czy intensywne ćwiczenia zawsze będą lepszym wyborem, drastycznie pomagającym ci w tym procesie. Zapamiętaj, że jednym z najsilniejszych antydepresantów, i to do tego jeszcze całkowicie darmowym, jest intensywna aktywność fizyczna. Mając tę wiedzę na uwadze, dokonuj takich wyborów, które wiesz, że wspomogą twoją podróż, a nie ją utrudnią. Oderwanie się nie polega na pustym, bezmyślnym czekaniu i liczeniu na najlepsze. Jest to ciągłe dokonywanie wyborów, które wspierają twoje samopoczucie oraz samoocenę i rozwijają cię jako człowieka.
Numer 3. Postaw się swoim lękom. Oderwanie się często wiąże się z konfrontacją ze strachem, który leży u podstaw naszych przywiązań. Siła przywiązania oraz twoje predyspozycje do sprawnego odrywania się są ściśle dyktowane przez twoje niepewności, kompleksy i relacje z samym sobą. Na przykład osoba z niskim poczuciem własnej wartości będzie miała problem z pójściem naprzód z powodu strachu przed tym, że nikt inny nie będzie jej chciał. Niezależnie od tego, czy jest to strach przed samotnością, porażką, odrzuceniem czy zmianą, to identyfikacja i zrozumienie tych lęków jest pierwszym krokiem w kierunku ich przezwyciężenia. Wiele z tych lęków może opierać się na doświadczeniach z przeszłości, głównie z dzieciństwa, lub ograniczających przekonaniach, które zostały ci wpojone przez najbliższe otoczenie. Rozpoznając swoje lęki i niepewności, zaczynasz dostrzegać ich ogromny wpływ na sferę twojego emocjonalnego przywiązania. Zaczynasz rozumieć podstawy twojego, być może nawet obsesyjnego, emocjonalnego uzależnienia. Konfrontacja z nimi pozwala na sprawne, pełne spokoju i świadomości odejście, jako że działasz bezpośrednio na samej przyczynie, a nie tylko załagadzasz skutek. Obejmuje to szereg działań, które są indywidualne dla każdego. Na przykład wcześniej już przytoczona osoba z niskim poczuciem własnej wartości może zacząć od samoafirmacji, podcastów o psychologii człowieka, siłowni lub po prostu regularnie zacząć się stawiać w niekomfortowych dla siebie sytuacjach. Wszelkie rzeczy budujące poczucie własnej wartości i samoświadomość okażą się dla niej potężnie pomocne w procesie oderwania się. Po głębokiej refleksji będziesz w stanie określić swoje lęki, a za pomocą zasobów internetu określisz protokół, którego będziesz musiał się podjąć w celu pozbycia się ich. Każdy krok w stronę konfrontacji z twoimi lękami zwiększa twoją siłę i odporność, pchając cię w kierunku oderwania się. Kiedy przepracujesz swoje lęki, odkryjesz, że wiele przywiązań było tylko sposobami na uniknięcie potyczki z tymi niepewnościami, a może nawet całkowicie wynikało z ich obecności. Uwalniając się z kajdan tych lęków, zwiększasz swoją zdolność do sprawnego odrywania się od ludzi, którzy już nie wspierają twojego rozwoju i szczęścia. To nie tylko drastycznie ułatwia odejście, ale także zapobiega zbyt wczesnemu, obsesyjnemu i nie do końca uzasadnionemu przywiązywaniu się. Numer 4. Kochaj i zaakceptuj fakty. Może to być jeden z najtrudniejszych, a jednocześnie najbardziej wyzwalających kroków w procesie oderwania się. Polega na rozpoznaniu i zaakceptowaniu rzeczywistości bez prób jej zmiany. Opieranie się temu lub życzenie sobie, żeby było inaczej, nie ma najmniejszego sensu. W żadnym stopniu nie zmieni to postaci rzeczy, a jedynie będzie zakotwiczać cię w miejscu, z którego przecież chcesz się ruszyć.
Zamiast walczyć z tym, co jest i niezaprzeczalnie będzie, naucz się płynąć z wydarzeniami i okolicznościami życia. Ta akceptacja nie oznacza bierności w stosunku do życiowych perypetii, ale raczej głębokie zrozumienie, że na pewne rzeczy nie mamy wpływu. Pozwala to nam skupić się na tym, co możemy zmienić, czyli nasze postrzeganie, reakcje i postawy wobec sytuacji. Niezbędne w tym wszystkim jest uznanie, że nasze życie składa się z szeregu faz, a każda faza ma swoją wartość i lekcję do zaoferowania. To, czy twoja następna faza okaże się dla ciebie depresją i wiktymizacją, zależy tylko i wyłącznie od twoich działań i twojej percepcji danej sytuacji. Wierząc, że w momencie odejścia jest to już permanentny koniec twojego szczęścia, emocjonalne oderwanie się będzie szło jak po gruzie. Kodujesz tym w swojej głowie, że tylko ta osoba przyniesie ci szczęście. Tworzysz połączenia nerwowe, w których radość i szczęście kojarzone są z Sylwią, Kasią czy jak tam ma na imię. Natomiast gdy zamykasz rozdział ze świadomością, że była to tylko jedna faza, mała cząstka twojego życia, która była po to, abyś mógł wejść do kolejnej, nowej, lepszej fazy, jako silniejszy i mądrzejszy człowiek, to proces ten całkowicie się odmienia. Przyjęcie tego nastawienia nie tylko łagodzi ból związany z odejściem, ale także przygotowuje nas do rozpoczęcia nowych rozdziałów życia z otwartością i ciekawością. W ten sposób odzyskujemy również energię, która w innym wypadku zostałaby zużyta na opór, zaprzeczanie i użalanie. Akceptując ten surowy przepływ życiowych faz, pielęgnujemy elastyczność, odporność i wewnętrzny spokój, który podtrzymuje nas podczas życiowych przemian. Jest to kluczowy krok w oderwaniu się z wdziękiem i pewnością siebie, pozwalający nam płynąć z nurtem życia, a nie wbrew niemu. Twoja percepcja tego procesu jest absolutnie najistotniejszą rzeczą z wyżej wymienionych. Może być twoim największym sprzymierzeńcem lub najokrutniejszym wrogiem. Dlatego zostawiam ci na ekranie materiał, który gwarantuje ci, że odpowiednio nastawi twoją głowę. Mam nadzieję, że film okazał się dla ciebie przydatny, a skoro dotarłeś do końca, podziel się swoimi przemyśleniami i mądrością w komentarzach. Jeśli brak ci słów, po prostu zostaw serduszko. Dzięki temu film będzie mógł trafić do większej liczby osób, które również go potrzebują. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Do usłyszenia wkrótce.